Dobra, widzowie, ja już jestem po koncercie Ariany Grande i tym evencie nie było żadnego U F O i w ogóle poruszania się U F O, ale event był ogólnie fajny, koncert też mega fajny, słynne piosenki Ariany Grande były, a ja zapraszam was do oglądania urywek z tego koncertu mm, i prezentacji lotni, którą dostaje się za ten koncert. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Życzę wam miłego oglądania. Siema! Dobra, widzowie, dostałem nową lotnię. Oczywiście sobie ją wyposa- wyposażymy, dostałem po evencie i... A nie, nie da się.
Drift mnie nieudacznik mnie.
Mnie nieudacznik złapał. O, uratowałem kogoś.
O, mam.